Witam Państwa. Czas na kolejny komentarz. Kolejny komentarz głównie o Syrii. Tak to jest. Syria najważniejsza ze sztuk. To po pierwsze. Po drugie, najwięcej widać to, co jest ważne właśnie na tle syryjskim. Oczywiście to jest to bardzo wszystko skomplikowane, ale nie ma czegoś takiego, znaczy jak... No, no po prostu tak jest i tyle. Trzeba zaakceptować rzeczywistość taką, jaką ona jest, a nie sobie bajeczki jakoś tam formułować. Tak więc tak, no mm, oczywiście dla całości trzeba obejrzeć trzy poprzednie komentarze, które były o wydarzeniach w Syrii, tak żebym nie musiał tracić czasu teraz na, na przypominanie, bo to bo czas trzeba szanować. Tak więc tak, no <clears throat> pomimo wielkiego szumu, który był szczególnie wczoraj w nocy, ten deal z, z władzy syryjskiej z Druzami, no, pozostaje najprawdopodobniej tak jakby w użyciu i on jest aktualny i pomimo dużego oburzenia, e, zasłużonego oburzenia, to trzeba podkreślić, zasłużonego w pełni oburzenia, on chyba wejdzie w życie i raczej będzie w jakiś tam sposób funkcjonował. Um, Wedle przynajmniej zapowiedzi gubernatora Swejdy, dziewięćdziesiąt procent Druzów akceptuje ten deal. Oczywiście pozostaje grupa wyłomowa. Oczywiście też tutaj trzeba podkreślić, to nie ma myślenia żadnego demokratycznego, tak? To demokracja, to nie ma, nie ma demokracji, tak? To jest nieistotne, czy sto osób woli coś, a czy tam dziewięćdziesiąt dziewięć osób woli coś, a jedna osoba jest przeciwko, czy na odwrót. To, to jest system feudalny czy postfeudalny, tu starsi i ważniejsi wszystko decydują, a reszta ma się podporządkować. Koniec i kropka. Oczywiście może być jakieś warcholstwo, jakieś awanturnictwo, jakieś tutaj ten, ale at the end of, at the end of the day tak to funkcjonuje. Dlatego też Bliski Wschód jest o tyle ważny, żeby te wszystkie niuansiki, a przede wszystkim rozłożenie etniczno-konfesyjne widzieć, bo to też kształtuje tak jakby charakter i oblicze cywilizacyjne danego terenu, tak? Co wolno w Damaszku, niekoniecznie można w Bagdadzie, tak? Co można w Bagdadzie, to zależy w której dzielnicy, tak? I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Nie ma tak, to nie jest cep chłopski, że wszystko tak samo, tak? Nie, nie, nie. Chociaż oczywiście elementy wspólne są. Natomiast ten deal Jest dość mocno tutaj kontestowany przez środowisko szejcha Al-Hijra, plus do tego jeszcze jest środowisko, które zostało już tam włączone, się połączyli razem z Al-Hijrą, tutaj reprezentowane w dużej mierze przez um, um, Husseina al-Atrasza, czyli wnuka sułtana Pasza al-Atrasza, wielkiego bohatera tego, nazwijmy to, narodu syryjskiego. Nie ma narodu syryjskiego w rozumieniu, to są wszystko, wszystko zależy od języka, od konfesji, ale no, ten projekt Syrii, który się narodził z wielkim oburzeniem de facto, tak, w czasie mandatu francuskiego, no to Sultan Pasza al-Atrash był tym bohaterem tego powstania przeciwko, przeciwko Francuzom, coś, co później się wyłoniło, tak jakby ta Syria, która w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku uzyskała niepodległość, tak, no, to, to zawsze trzeba tak to określać, że są tereny, które mają jedenaście czy tam dwanaście tysięcy lat historii, więc, e, więc to tak. E, to środowisko Al-Atrasza to są w dużej mierze byli asadowcy, którzy zorbitowali się w kierunku Izraela. Nie jest to nic dziwnego, nie jest to nic zaskakującego, nie jest to też nic zdrożnego, po prostu zwykła polityka, tak, to jest coś normalnego, tak, więc, więc istota jest taka, że wczoraj w nocy Izrael dokonał chyba największych nalotów na Syrię. Gongi szły i w okolice Damaszku, i, i Hama, i Latakia, i co ważne Idlib, tak, co, to jest, to jest bardzo ważne. Też są doniesienia o tym, że tureckie samoloty wleciały w syryjską przestrzeń powietrzną i była jakaś komunikacja pomiędzy izraelskimi i tureckimi pilotami. Teraz radiowa. Oczywiście tutaj do jakiegoś poziomu eskalacji pomiędzy Turcją i Izraelem jest moim zdaniem jeszcze to jest temat tak właściwie na, dla następcy albo następcy następcy Erdogana, bo w świecie islamu tak właściwie tak się, to, to jest takie ciekawe, tak, znaczy, to jest coś, co akurat poważni ludzie nad tym się zastanawiają i myślą nad tym, tak, bo Erdogan jest tak jakby etapem pewnym, tak, Erdogan jest tak jakby etapem tym, który, który to tak jakby spełnieniem marzeń dla tych emerytów z prowincji, które w Turcji, którzy tam byli, tak jakby ten islam im się miał być schowany. Tutaj byli tak jakby przez kemalistów ciśnieni, gnębieni, tak, przez Erdogan tak jakby tutaj im te, to, to, ten projekt islamski tak jakby przywrócił. Oczywiście Erdogan jak ma zły dzień, jak ma zły okres, to jest pan turański jak ma dobry, to jest proisla-, pan islamski, tak, jedno, drugie, tak właściwie tutaj nie jest to uzupełniające się, chociaż w demagogii Erdogana tutaj wiele rzeczy się łączy. Natomiast potencjalny kiedyś tam konflikt Izraela z Turcją to jest kwestia na pewno no, nie takich fachowców w swoich dziedzinach, jakim jest Netanyahu i Erdogan, tak, to następcy. Tak, obaj panowie mają swoje lata, to, to tutaj, tutaj ciężko oczywiście tutaj przewidzieć za ile lat i dekad, czy, czy też dekad coś mogłoby być, ale istotne jest to, że to, co się dzieje z Druzami na południu, plus te gongi, które Izrael zapodaje, plus to też, że wczoraj nie tylko izraelski samolot, nie, nie tylko turecki samolot, ale też i odnotowano starty i lądowania z lotniska Hmeimim, czyli rosyjskiego lotniska, lotniska na wybrzeżu syryjskim. No tutaj pokazuje, pokazuje to, że jest tutaj ostra rywalizacja. Ważne też, też oczywiście też jest to, że to ważne, ciekawe jest też to, że Islamska Republika tutaj Iranu <laughs> potępiła ataki syjonistyczne na, na Syrię tutaj i opowiada się za integralnością terytorialną Syrii. O ile się nie mylę, to jest chyba pierwsza taka, taka wypowiedź oficjalna Islamskiej Republiki. Szabab w Libanie siedziało w górach i się po prostu rechotało z tego, że no macie teraz swojego Żulaniego, tak? No tak, no to, to, jest, to, jest, to jest dość mocno upokarzające, bo przedwczoraj w okolicy Pałacu Prezydenckiego zostały w Damaszku zbombardowane przez Izrael, tak właściwie Izrael kontroluje całą przestrzeń powietrzną i ja nie wiem, co oni tam bombardują, ale generalnie już to chyba są jakieś okruchy okruchów. Eee, umówmy się, że Izrael, że, że w Syrii nie ma nic, co by zagrażało Izraelowi, tak? Nic, nic. To jest teren goły i wesoły. Nawet i w Asad, nawet i w czasach Asada przed wojną domową, to też tam nie było nic, co by tak mogło trwożyć Izrael. No, pomijając tam kwestię gazu musztardowego, czy tego projektu atomowego zlikwidowanego w dwa tysiące ósmym roku, no to, no to Syria jest tylko przestrzenią, tak, która tu po prostu łączy różne, różne ten, i teraz jest po prostu rywaliza-, rywalizacja o tą przestrzeń. E, projekt jakiejś secesji Syrii, e, uważam, że e, no Izrael tego w żaden sposób nie przeformuje, tak? Nawet jeżeli mają poparcie Al-Atrasza, czyli u Druzów tam na południu mają poparcie Al-Atrasza, Al-Hijry, który zresztą Al-Hijra ma kontakty z szejchem Muwafakiem Tarifem, który ma zresztą poparcie Mohameda bin Zayeda w Emiratach Arabskich. No tutaj te wszystkie konfiguracje, ale to jest raczej przegrana strona i to raczej też wydaje mi się, że Izrael w żaden sposób nie będzie, będzie grał, ale tutaj nie ma takich wariant, możliwości zbyt dużych, tak. Teraz o tych możliwościach z, e, chciałbym je omówić, no bo one są o tyle ciekawe, że No, jak znowu geografia jest tutaj całą złośliwością, jak zwykle warunki terenowe, tutaj trzeba zawsze się przypatrywać tego, to o jakich, te, o jakich obszarach my mówimy. To wiem, że to tak w geopolo, tak to nie, to jest w ogóle obojętne, ale jeśli chodzi o Bliski Wschód, to jest podstawa. Czyli tak, e, Sweida i Jabel el-Druz znajduje się, no nie umiem tutaj tych wszystkich rzeczy robić, żeby był mapy i tak dalej, to trzeba sobie samodzielnie tutaj znaleźć, to, to osiemnaście sekund tak właściwie do, w Google. To jest przy granicy z Jordanią, tak, tak jakby e, bliżej im do Jordanii w sumie, znaczy, no, na pewno im bliżej do Damaszku niż do Ammanu, ale, ale generalnie bliżej, tutaj są tak jakby przy Jordanii już. E, oczywiście król Jordanii tutaj w żaden sposób nie będzie, nie, nie chce i nie, i nie będzie się angażował w jakąkolwiek awanturę, która jest w Syrii. Chociaż ja nie ukrywam tego, że potencjalny e, wzrost znaczenia Syrii e, gospodarcze w przyszłości jest wielkim zagrożeniem dla każdego w regionie, no bo Syria po prostu zbyt, może być zbyt potężna. Jeżeli oni odbudują się, jeżeli będą, jeżeli nic tam nie zepsują, jeżeli jeszcze się nie, nazwijmy to, intelektualnie nie zdegradują i cywilizacyjnie, to oni to, to po prostu Syria będzie tym wszystkim, tak jak powinno się, to wszystko powinno się zarządzać. Tak? Oczywiście ta kwestia z tego degradowania cywilizacyjnego jest nieunikniona w związku z <laughs> obliczem tej władzy, tak? Ale w takim świecie idealnym, powiedzmy to tak, jakbyśmy to wszystko, na przykład, na przykład kto ma jakie potencjały, to Syria tego się wszystko to, to powinna po prostu zjeść, tak? Więc, więc oczywiście tutaj w jakiejś perspektywie wzmocnienie Syrii dla króla Jordanii jest, czy dla następcy króla Jordanii będzie naprawdę bardzo dużym problemem, ale na chwilę obecną się nie angażuje. Też tutaj o Beduinach nie można zapomnieć, ponieważ to teraz jest to zauważalne, że tam dużo jest tych milicji w, w okolicach Suwejdy, które to e, z, z jakiejś beduińskiej prowinencji to wszystko i jakoś to się podczepia pod władzę i to tam chodzi, idzie rabować, tak druzowie to wszystko eliminują, a idzie to wszystko na, na konto władzy. To jest, to, to, to jest, to jest ten, no bo to, że druzowie nie ufają tej władzy, nie ufają temu żadnemu porozumieniu, jest to całkowicie, podkreślam, zrozumiałe, tym bardziej jak widzą, jaka hołota tam po prostu wjeżdża. Tak? To, to też Żulani się powinien tym, tym zająć w pierwszej kolejności. Towarzystwo te ogolić, ostrzyc. W Damaszku są naprawdę super fryzjerzy na world class poziomie o wiele wyższym niż w ogóle cokolwiek tutaj można i w Europie znaleźć. Więc ostrzyc, ogolić, umyć, jak, jak potrzeba im hammamu, to też tam mają hammamy, ubrać, tak żeby to nie wyglądało jak hołota, no bo to wygląda jak hołota w dużej mierze. I nikt z taką hołotą nie chce po prostu mieć do czynienia, jak im to jeszcze wjeżdża. Tak więc tak, Jordania jest out, znaczy w sensie tutaj sygnalizuje kwestię, kwestię taką, że strategicznie cały ten cała kwestia przyszłości Syrii jest tak właściwie kwestią całego regionu, no bo nikt też nie chce, żeby im po prostu Syria z tym potencjałem, który ma, żeby im to po prostu w pewnym momencie ich naturalnie po prostu przygniecie. Druga rzecz, drugie państwo, czyli Izrael. Wczoraj też, wczoraj albo przedwczoraj, na, na, wczoraj na pewno wylądowały śmigłowce izraelskie pod Swejdą. E, wedle doniesień tam trzech, czterech łebków e, pasażerów wróciło e, ze Swejdy do, do Izraela, tak? Tutaj tam są jakieś doniesienia o tym, że to byli jacyś asadowcy. E, być może Izrael będzie tam w przyszłości myślał o powołaniu jakiejś milicji druzyjskiej, tak? Czyli że, czyli że po prostu nawet jeżeli to będzie jakiś margines marginesu w ogóle całego tego um, funkcjonowania druzów w, w Swejdzie, czy też w ogóle ten, no to jednak taka milicja mogłaby gdzieś tam jakiś, no być użyteczna, tak? I być może Izrael o tym myśli. Tak jak podkreślałem wcześniej, druzowie no niestety nie mają tego potrzeb- najpotrzebniejszego asortymentu w, w nowoczesnej <laughs> wojnie arabskiej na Bliskim Wschodzie, czyli nie mają gongownic. Te wystarczająco tych gongownic Izrael wywiózł z Libanu, więc może to jakoś będzie transfer, nie wiem. No ale ważne jest to, że pod Suwejdą jest lotnisko, które przynajmniej izraelskie śmigłowce będą wykorzystywały, więc do czasu, kiedy tam się żadne, żadne możliwości nie pojawią, żeby w te śmigłowce strzelać, no to to po prostu będzie jakaś tam forma mostu powietrznego. To jest bardzo ważne, ponieważ e, nie ma łączności terytorialnej pomiędzy Suwejdą, czyli Jabel el-Druz, z Izraelem. Nie ma. I nawet to, co Izrael utworzył już w strefie, tą strefę buforową, czy bezpieczeństwa w Syrii e, od grudnia, tak, czyli tam już ten Hermon, tam kilka kilometrów po stronie, e, po stronie syryjskiej e, linii demarkacyjnej z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku, to do Suwejdy to jeszcze jest kawałek. To jest, to jest, to jest kawałek, a przede wszystkim pomiędzy jest prowincja Daara. I tu się pojawiają bardzo duże problemy. Co prawda pro, prowincja Daara, czyli tam matecznik tej całej rewolucji, tam wybuchło powstanie, które później przerodziło się w całą tę w ogóle e, wojnę e, w dwa tysiące jedenastym roku. Oczywiście tam duży wpływ ma król Abdullah, tak, czyli, czyli Jordania. Duży wpływ ma, mają Emiraty Arabskie. Duże wpływy mają generalnie wszyscy, to jest ten front południowy. Więc, więc to może by tak mocno nie przerażało Izraela, ale to bardzo łatwo wywrócić. Bardzo łatwo wywrócić. E, e, widać, że gongi tam też lecą, tak. E, i, i jest tam jakaś, w tej prowincji jest, jest jakaś nić porozumienia z, z Damaszkiem, jakoś e, ten, a przede wszystkim tam Dara to jest, co prawda wszystkie szacunki ilościowe, ludnościowe są bardzo nie zawsze oddają tą, tą rzeczywistość w Syrii, która po prostu została przeorana zupełnie, tak? Miliony ludzi uciekło, tak, uchodźcy i w ogóle ten, więc, więc no ale mniej więcej wiadomo, że, że, że w Syrii mniej więcej jest ten sam stan ludności, co przed wojną, tak, pomimo tych wszystkich emigracji i ubytków, no bo system społeczny działa. No i tak się wylicza, że w Darze, czyli tej prowincji pomiędzy Golanem a Swejdą, jest ponad, ponad około półtora miliona ludzi, w większości sunnitów Arabów. Więc Izrael tak właściwie mógłby, jakby miał jakieś takie zapędy aneksyjne, żeby z tymi Druzami jakoś syryjskimi ich tam bardziej poprzekręcać, powy, powywracać, czy może nawet w przyszłości anektować, no to wydaje mi się, że to by było nawet możliwe, ale Izrael nie chce ani jednego Araba więcej. Tak, ani jednego Araba więcej. No to a tutaj pomiędzy są Arabowie. Tak. Oczywiście tutaj podkreślam to, że e, Syryjczycy, Palestyńczycy są Arabowie, tak? Arabowie, muzułmanie, tak? Więc, więc to jest ten sam element ludzki. I bo, bo, bo też tutaj często chyba się nie za bardzo kojarzy to, że Palestyńczycy są Arabami, muzułmanami w większości, więc, więc, więc a nie czymś zupełnie odrębnym. Nie, nie, nie. Więc, więc chodzi o to, że jest ten, jest ten obszar pomiędzy. I on jest bardzo mocno problematyczny. Tam mogą, tam mogą być już jakieś mukała, mukałama, tak, czyli jakieś tam zalążki ruchu oporu. Oczywiście to są wszystko historie, które z perspektywy militarnej są zupełnie dla Izraela zupełnie jakieś tak jakby nie, nieszkodliwe, ale to znowu to jest to samo, co, to samo, co się zaczyna, zaczynało wszędzie indziej, tak? I to już jest rozpoczęcie kolejnego cyklu, którego już nikt nie chce chyba rozpoczynać, tak? No to znowu będzie jakieś mukałama, jakieś tutaj kamienie, jakaś intifada, jakieś może gągownice się pojawią, coś tam i po co to komu, po co to komu znowu przeżywać, tak? Więc to jeszcze do tego angażowanie środków finansowych. Więc ten, więc generalnie, jeżeli ta Kunejtra jeszcze nie jest taka straszna, okolice tej, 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 tej przygranicznej, przygranicznej prowincji syryjskiej, ona jest dość mocno tam, tam są też Czerkiesi, chociaż ci Czerkiesi to też w dużej mierze to są emigranci z rodziny, które zostały wyrzucone przez Izrael w sześćdziesiątym siódmym roku, tak, to było bardzo mało znanym elementem w ogóle tego wszystkiego jest to, że jak Izrael zajął Golan w sześćdziesiątym siódmym roku, no to ponad sto tysięcy Syryjczyków zostało wyrzucanych stamtąd. Um, I tam też byli Czerkiesi między innymi, więc, więc ja nie wiem, czy ich tam będą mogli jakieś tam, jakąś tam formę e, zagospodarować, ale to jest, to już widać, to jest po prostu problem, tak? To już, to już jest bawienie się w różne takie elementy, które to nie do końca mogą być tak jakby sprawne. No jeżeli Druzowie przy, przy, w jakiejś tam w konfiguracji mogliby tutaj się, byliby zainteresowani sojuszem z, z Izraelem, ja nawet, nawet nie mówię, i to nawet mówię o tych ludziach, znaczy o tych środowiskach, które są w układzie z rządem, tak, no bo <clears throat> Najważniejsza sprawa to jest sprawa finansowa, tak? Zawsze. Więc jeżeli w Syrii zarobki są jak są po piętnaście dolarów, tak, no to w Izraelu, no to tam najniższa krajowa to jest sześć tysięcy chyba szekli, czyli to jest półtora tysiąca dolarów. Więc za taką najniższą krajową to by druzowie sobie popracowali w Izraelu, tak? Bardzo, tak? A przy okazji by jeszcze tutaj nie musieli, Izrael by tam nie musiał Palestyńczyków puszczać do pracy, więc, więc, więc tutaj wszystko, wszystko się zgadza, tak? Tylko że znowu no, w jakiś tam sposób tutaj zrobić to, żeby to był jakiś most. I no i oczywiście też to, że um, ja nie wiem, na ile tutaj druzowie, Druzów to interesuje, no bo ich to nie interesuje, tak? Oni się interesują własnym losem i własnym tym, no ale to przede wszystkim są elementem rywalizacji izraelsko-tureckiej o Syrię, przynajmniej o podział wpływów w tej Syrii, tak? Podział wpływów w tej Syrii, tym bardziej, że wczoraj już były też doniesienia o tym, filmiki się pojawiły, też są doniesienia medialne, że kolejny kontyngent amerykański się przeniósł z, ze wschodniej Syrii do irackiego Kurdystanu, tak? Czyli że te, teren wschodniej Syrii, jak Amerykanie opuszczają, no też ktoś to musi zagospodarować, a tam, a tam jest ISIS. Gdzieś tam jeszcze po tej pustyni grasuje ISIS, tak? I ISIS to już jest problem tak właściwie dla każdego. E, wbrew temu, co <laughs> można tutaj e, przypisać naszemu ulubieńcowi z Damaszku, tak, <laughs> czyli Żulaniemu, no to on ISIS zwalcza, no bo ISIS też go chce wywrócić, tak, już, już, już tam bezpieka Nowej Syrii złapała kilku ISISowców, którzy chcieli wysadzić szyicki meczet w Damaszku. No takie, takie, takie rzeczy, no to my to znamy na przykładzie Afganistanu, gdzie akurat też e, talibowie też mają tutaj, użerają się z ISIS, tak, więc, więc, więc tutaj to jest, to jest jedna rzecz. Kolejna, kolejna rzecz jest taka, że no z ISIS to nie można się dogadać, tak, nie można tutaj im dać dealu, no bo ich trzeba albo wyeliminować, albo ten, no ale z drugiej strony też nie da się ukryć, że jest dużo szabab w u Żulaniego, którzy, którym się też pewne, pewne rzeczy nie podobają. Tu nie można zakładać to, że tutaj ludzie mają jakiekolwiek szerokie horyzonty, bo nie mają, tak? Jeżeli dalej nie wypowiadam się odnośnie Żulaniego i dalej się nie wypowiadam odnośnie tego, czy on naprawdę tutaj jest kumaty, czy nie kumaty, bo nie wiem, czy on to w ogóle tym, tym wszystkim rządzi, no to ja wiem o tym, że du, duża część, jak, jakiś tam element, który w dużej mierze się wywodzi właśnie między innymi z tych wszystkich szlaków dżihadowych, no to oni na ISIS nie patrzą tak radykalnie przeciwko, no bo dla radykalnego islamu, tak, no to kwestia, znaczy dla ISISowców, tak, którzy, czyli dla tego towarzystwa, które z ISIS tak właściwie dzielą poglądy wszystkie poza kto jest raisem, bo to jest taka podstawowa różnica, no to kwestia tutaj dealu z Druzami już jest No to tak niezgodnie, niekoniecznie, niekoniecznie jest to halal, tak? Czyli niekoniecznie, niekoniecznie to powinno być halal. No bo wiadomo, co, wiadomo co, co trzeba zrobić. No oczywiście nie każdy tutaj, e, kto przeszedł ten cały szlak bojowy, rozumie w ogóle ideę długiego marszu. W dużej mierze nie, no bo to, to są często prości, prymitywni ludzie. Więc, więc tutaj tak właściwie szykuje się kolejna kampania, e, którą trzeba będzie w jakiś tam sposób e, doprowadzić. E, no, podział, podział Syrii, podział Syrii wydaje się zupełnie już niemożliwy, znaczy niemożliwy, no. Wydaje się, że w jakiś tam sposób chyba będzie nie były, że, że znaczy to źle, ale to no, raczej jest mniejsze prawdopodobieństwo niż większe. Będą jakieś oczywiście tutaj podziały wpływów, ale wewnątrz terytorium Syrii, tak? Być może tutaj Izrael może nie ma tak dobrych kart, jak, jakby się to wydawało. Być może tutaj w ogóle bym, bym, bym kiedyś na ten temat zrobił z, zupełnie inną pogadankę później, kiedy to być może już tam kwestia, bo kwestia Syrii troszeczkę zejdzie na bok. No ale tutaj dwie rzeczy muszę jeszcze tutaj wspomnieć, jeśli chodzi o Syrię. Na koniec, znaczy cała sprawa tego zamieszania z Druzami, to była w trakcie, było zamieszanie z Druzami, tak, a w Damaszku Abu Muhammad podejmował delegację chińską, chińskiego biznesu, tak, to jest ważne, tak, no bo Chińczycy też się pokazali. Chińczykom jest to zupełnie obojętnie, czy jacyś druzowie są, czy ich nie ma, tak, w ogóle to to jest ten. Druga, druga rzecz jest taka, że też doszło do spotkania delegacji w Turcji syryjskiej z delegacją Azerbejdżanu. W ogóle to jest o tyle ciekawe, że ostatnio Azerbejdżan tak się troszeczkę podkręca, że tutaj i Pezeshkian, tak, czyli irański prezydent, i Netanyahu wybiera się do Azerbejdżanu, i teraz jeszcze z Syryjczykami jakaś tam delegacja, oczywiście fachowców związanych z energetyką, gazem, tak, no bo Syria ma gaz, to już nie podlega żadnej wątpliwości, więc, więc jakaś ta współpraca tutaj by się szykowała. Więc, więc tak to wygląda, chociaż oczywiście te izraelskie gongi, które po prostu przechodzą przez tą Syrię, to już jest totalnie ośmieszenie w ogóle Szary. Pokazują po prostu, jak on jest bezradny, no bo też nie da się tutaj cokolwiek zrobić. Szara na pewno coś, coś kombinował, znaczy tutaj przynajmniej na początku, tak, na początku jak obrywał te gongi w grudniu, bardzo mądrze powiedział o tym, że nie ma środków ku temu, żeby, żeby cokolwiek zrobić. Tutaj Syria ma tyle tych problemów, że muszą to tak jakby to cierpieć, po prostu przecierpieć.
No, to była słuszna optyka, tak? No, trzeba było przecierpieć, ale ta cierpliwość już się chyba troszeczkę powoli kończy, tak? No bo y, coraz więcej wiadomo i no i też czas nie, nie leczy ran, tak? Tym bardziej, że e, w ogóle ciekawa sprawa jest taka, że Syr- już tak na sam koniec w Syrii było bardzo dużo, w związku z tym, że Syria była ucięta, odcięta w ten, no to oni sobie tam wypracowali dużo takich podróbek, e, szczególnie w spożywce. No i teraz producenci tych pod, pod, podróbek, którzy e, tam batoniki, jakieś tam inne tam napoje, tak, to takie wszystko, to wszystko small było, ale, ale dawało pracę plus e, gdzieś tam napędzało lokalnie gospodarkę na ile się dało. No teraz oni wszystko tracą, no bo przyjeżdżają oligarchowie z Idlib, którzy notabene są reprezentantami tureckiego biznesu, tak, więc, więc a, no to, to tylko sygnalizuje to, że to, że jeszcze jest wiele różnych ciekawych wątków, z którymi to e, w Syrii trzeba się mierzyć i o których Abu Muhammad al-Julani musi myśleć. Wczoraj, wczoraj zresztą było takie, już na sam koniec podsumuję, było takie spotkanie klasyka i old schoola i legendy wszelaki, czyli Walida Dżumbulata, który znowu zawitał do Damaszku, no i spotkał się z, e, z Abu Muhammedem. E, no to, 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 to jest tak jakby stary klasyk, stary standard, standard nad standardami, tak, no bo to, to przecież Walid to jest, to jest top trzy w ogóle wszystkiego tam, wszystkich tych cwaniaków, a no, Abu Muhammad, no to co, no to jest projekt teraźniejszości i przyszłości. Dziękuję bardzo.